Temat magia ceremonialna z połączeniem magii enochiańskiej, krótko mówiąc, krzyż kabalistyczny oraz inne. I co oznaczają słowa mocy i jak je zamienić. Ponieważ wygląda to tak w oryginale, że najpierw stajesz, po mojemu oczywiście to jest pomieszanie z poplątanym, można by to nazwać, ale wszystko ma sens i logikę, jak wypróbujesz, to zrozumiesz. Mianowicie pierwsze, jak stajesz w świetle, tak? Jestem światłem. Ja jestem, akcentujesz. I potem ja jestem. W ja jestem. Jak zrozumiesz, to wiesz. Następnie manifestujesz siebie, tak? Stając sobie jestem i tak, zanurzasz się w przestrzeni. To, co nazywamy kroniki Akaszy, tak pole informacyjne Ziemi i tym podobnym. W skrócie mówiąc, tak, łączysz się w przestrzeni naszej planety. Ale i to, co nazywam góra-dół. Odwołuję do poprzednich nagrań, oczywiście to jest forma skrócona. Zamieniamy słowa nieznanego pochodzenia na polskie, bo nie trzeba wyrażać tych słów, jak ktoś nie wie, co oznaczają. Tak samo w etyrach, to wszystko po kolei, żeby się nie bać. Przede wszystkim to oczywiście przetłumaczenie brzmi tak jak po kolei to jest Atech, Malkut, Wegebura, Wegedula, Leolam, Amen. To czytając tłumaczenie dosłowne, to jest dla królestw, no dobra, po angielsku, for thine in the kingdom, power and the glory forever and ever, amen. No to inaczej mówiąc, po mojemu, z królestwa do królestwa i przez królestwo. Po kolei to będę za chwilę, ale forma ta Atech, Malkut. I tak, Wegebura, moc, Wegedula i chwała na wieki wieków. Amen. Coś w tym stylu. Przy czym po mojemu teraz, jak to powinno brzmieć, bo no, powiem tak, popytałem aniołki, tak? Nie ludzi, jak oni to widzą, tylko tych, co trzeba. I na czym to polega? Po pierwsze, królestwo, z jakim się łączymy, to pierwsze, że mentalnie wchodzimy w ja jestem, czyli przestrzeń, gdzie nasze ręce sięgają jedności. I tu ten palec, który ma być rozogniony, to właśnie do źródła, do centralnego słońca, Boga. Tak jakbyś miał dotknąć palcem tej świadomości, zrozumieć. I bo tam jest królestwo Boga. Jedność to jest królestwo Boga. To jest jedyne królestwo, w którym to Bóg ma zasady I koniec, kropka. Tych zasad, jak ci nie pasują, to nie musisz przestrzegać. To wszędzie indziej, proszę bardzo. Ale tam te zasady będą obowiązywać na zawsze. Bo to jest trwałość i jedność. I tam, gdzie przebywa Bóg. Dlatego to jest Jego królestwo. Tak proste i logiczne, nie? Więc tak, to można by powiedzieć. Królestwo, ale tego nie musisz mówić, bo z jedności do domu Boga, Szyszynka, to jest dom Boga. Trzecie oko. Chcesz, to nazwij po swojemu. Tu. I słowo atech ja zamieniam na ściągam, sprowadzam. Inaczej mówiąc, tego nie musisz tak wypowiadać. Po prostu łączę, bo taka jest forma. Tu z królestwa, z jedności, przez soczewkę górną, przez soczewkę dolną czakrę korony, do czakry trzeciego oka i tu wypowiadasz łączę, sprzęgam, łączę. To jest najbardziej sensowne słowo. Ale jakkolwiek to sobie powiesz, to tym lepiej dla ciebie, żebyś ty to rozumiał, że łączę dwa królestwa. Królestwo Boga z królestwem dom Boga, jaki to jest serce umysłu po mojemu, tak? I dalej idziesz, koniecznie zatrzymując się na sercu duszy, na sercu ciała, łączysz królestwa. To, co ja nazywam dom Boga, serce umysłu, serce ciała, duszy, przepraszam, tu serce duszy, tak? Następnie serce ciała i na każdym tym elemencie skup się i nazwij. Łączę. A potem w dół czakra podstawy, potem w dół stópki i zakorzenienie. Łączysz królestwo Boga i Matki Ziemi. Malkut to jest nic innego jak królestwo. To planety. Jesteś jego dzieckiem. Miej tą świadomość. Łączysz niebo i ziemię. Jesteś połączeniem. I wracając z po słowie Malkut, to tak naprawdę łączę królestwo Ojca, siebie, Matki, znowu do siebie i dopiero na prawo i łączę w mocy I zrozum to, co nazywam skrzydełka energetyczne. Zrozum swoją to, co wcześniej powiedziałem. Najpierw zanurz się w przestrzeni, w świadomości planety i nie tylko. To, co na początku, rośniemy swoją świadomością. Czyli stajesz na planecie, no w domu załóżmy, potem na planecie, potem na słońcu, potem na tym jądrze galaktyki, potem jesteś wielkości wszechświata. A wyciągając ręce, wyciągasz poza wszechświat. Proste i oczywiste, nie? To tu te ręce wyciągnięte tam łączy królestwo z tymi nóżkami, co dalej stoją na tej planecie. Jak bose, jak zakorzenione na całej planecie. No, proste. Więc jak tu łączysz, to właśnie z przestrzenią planety, ze świadomością planety i w mocy. Bo jak masz świadomość i zrozumienie, to jest to moc. Pewność siebie. Łączę moc i chwałę, sławę Boga. Jak inaczej to wytłumaczyć? Ano, ku polepszeniu warunków na Ziemi. Przykładowo, miej tą świadomość, z czym się łączysz i co chcesz osiągnąć. Chwała Boga, to jest dobroć. Jeżeli rozumiesz, że to wszystko robisz tylko i wyłącznie dla dobra, to to sprzężenie zadziała. To masz wyrazić wolę już wcześniej. Zanim zaczniesz działać, to wyrażasz wolę. Co będziesz robić, tak? No to tu znajdź tą chwilkę, tak jakby, że to z mocą i chwałą Ojca. Ale łączę królestwa, łączę moce ku chwale. A Leolam to jest koncentracja. To jest i w sercu, z sercem, z miłością, z szacunkiem i właśnie. No to tak jak moc, chwała, miłość. Ojciec, matka, ja. I wszystko w temacie. Krok pierwszy. Krok drugi, pentagramy. Słowo. Stajesz na wschód, rzecz jasna, i mówisz po nakreśleniu pierwszego pentagramu JHWH. Zamień to ja jestem, który jestem. I wczuj się w te słowa. Jak to robi? No, Po prostu wsłuchaj się w samego siebie, wczuj się w te słowa. Jaką mają moc? Ja jestem, nie wy, który jestem, tylko ja jestem, który jestem. Brzmi w ten sposób. Ja.
Ja jestem. Który? Ze znakiem zapytania? Ten, który jestem. I trwam. Wiecznie. Już by była jasność, który. Dusza, duch, świadomość, inteligencja. Następnie Adonai. Po co wyszukiwać słowa, nie? To jest rzecz jasna jedno z imion Boga. Sprawdziłem. Krótka chwila. I tak, to są wyrazy typu Adonai, Ehejech i Agla, tak? Które ładujemy pentagramy. Zamiast nich to możesz powiedzieć chwała Boga albo znowuż jestem, który jestem, ja jestem, który jestem, bo Ehejech to to samo znaczy. Agla to są bardziej jako tytuły, tak? Zrozumienie istoty Boga. Czyli pierwsze to jest świadomościowe i pojęcia. Następne chwała. Po prostu Jego decyzja jest ostateczna, ale daje nam decydować praktycznie wszędzie. Więc to Jego jest decyzja ostateczna. Chwała. Jakie słowa użyć? Bóg? Ojciec? Nauczyciel? Chwała Bogu? O to się rozchodzi, że to są pojęcia. I znowu, świadomość Boga. No tak naprawdę ja jestem, który jestem, to trzeba tłumaczyć jako świadomość, która jest wszędzie i we wszystkich, bo każdy, kto ma duszę, zrodził się z Boga. I ja to tak w zasadzie w głowie, tak naprawdę wypowiadając, to mam tą definicję swoją własną, rzecz jasna, bo no, na bazie własnego przekonania i rozmów. Ehejech to oznacza świadomość Boga w nas, a my w Nim. Jestem w ja jestem. Tu tak. Pierwsze. JHWH to jest ja jestem, który jestem. Ehejech to bym zmienił ja jestem w którym, który jest. Adonai i Agla to jak tytuły chwała Bogu i Wzniesienie, wibracja, która jest oznaczeniem Boga, czyli jako miłość, radość, szczęście. I tak powinniśmy to przekierować, naładować pentagramy świadomością. Pentagram to symbol światła. Ładujesz po prostu światłem i rozpalasz te pentagramy, żeby one były światłem. A wokół siebie tworzysz znowu linię światła i to wszystko ma świecić. Nawet jak ty się będziesz obracać, a staniesz obok, to też to wszystko masz widzieć jako... Właśnie. Jak to zobaczysz? Bo pentagramy nie muszą być widoczne cały czas, że świeci jako pentagram. Tylko zmienia się. A jak? A no właśnie, w to, co wypowiadasz, to, co masz w myślach, to, co kreujesz tą świadomością swoją, wyrażasz. Dla mnie to jest jednocześnie budowanie własnej struktury, przestrzeni wokół siebie i to, co włożysz w nią. Swoją świadomość, chwałę Boga, zrozumienie Boga, miłość, radość i szczęście. I o to w tym się rozchodzi, żeby to zrozumieć po swojemu. Bo słowa, jakie bykolwiek ktokolwiek by nie podyktował, to liczy się nasze własne zrozumienie tego. A moje jest takie. Jak wam się to podoba? Dajcie znać w komentarzach, opiniach. Do przedyskutowania, prawda? Idziemy dalej, bo poproszony zostałem o interpretację, dlaczego tak, a nie inaczej przedstawiam przywołanie archaniołów w takiej, a nie innej kolejności i chyba troszeczkę już o tym mówiłem, ale jeszcze raz najwyżej. I z oznaczeniem, kto za co odpowiada. Tak dokładnie. No to po kolei. Jedziemy. Na wprost, czyli na wschód, Uriel. Przede mną Uriel. Lekki ukłon. Przywitanie, podziękowanie, wyrażenie szacunku, podziwu. Tak bym to ujął. Tak to robię. Wrażenie podziwu, zadowolenia, że się pojawił. Uriel, który przewodzi. Przewódź, przewódźmy. Ten za plecami, za mną Sarakael. Ten, który chroni nas od wpływów. Tak jak to większość już chyba wie, kto parę ładnych razy opowiadałem, że do rdzenia kręgowego nam się dobierają wszystkie istoty, jakie widzę, które chcą opętywać, jak też oddziaływać na ludzi, to z tyłu i po prostu w kręgosłup. Tu jest to tak zwane miejsce też dom Boga, ale i właśnie najbardziej wrażliwe miejsce, jak najłatwiej wczepić się i zmieniać świadomość człowieka. Więc ten, który nas chroni przed wpływami, to Sarakael.
Jedziemy dalej. Po mojej prawej Michał. Ten tak zwany płonący miecz. Ten, który walczy. Ten, który nas chroni od ciemnych mocy, od ciemnych i nie tylko. To jest głębsze zrozumienie. Będziemy opowiadać w nowym cyklu o tych wszystkich braciach. Więc na razie to tyle. Ten po lewej to Rafael. Rafael, ten, który uzdrawia. Ten. No właśnie, jeszcze odwołam się do Księgi Henocha, gdzie są opisane te anioły, święte anioły nazwane, przeze mnie protoplaści. Więc tam też znajdziecie opis tych aniołów. I Rafał, Rafael, który uzdrawia. Tak, ale i nie tylko. Jest obrońcą? Każdy z nich, można by powiedzieć, to jakby obrońca w pewnym aspekcie, ale i coś innego. I dlaczego w tej kolejności? Bo jeszcze potem następnych przywołuję, ale po kolei. Uriel, który przewodzi i symbol powietrza w tym kierunku. Michał, który ma płonący miecz i jest symbolem ognia. Może nie tak do końca, ale jest ognisty. Po prostu jak go zobaczyć, no, pominę szczegóły. Sarakael z tyłu, gdzie to też jest symbol wody. Woda, przestrzeń, świadomość. Zgadza się? <laughs> Ten, co chroni świadomość. Ma to sens? Ten, co uzdrawia, zielona energia natury i uzdrawienia. Zielona zawsze chyba się kojarzyła z uzdrowieniem i z naturą. I symbol ziemi. Logiczne? Wiem, że gdzie indziej rysują inaczej. To jest moja propozycja, moja alternatywa. Jak komu pasuje. A idziemy dalej, tak? Bo teraz do góry, nade mną Raguel. Ten, który chroni światło ze słońca centralnego, tak bym to określił. Mój kanał boski. Inaczej mówiąc, to co Dobra, po chwili przerwy, bo oczywiście jak ktoś pisze, to czasami jedna informacja za drugą, <laughs> więc wyciszyłem telefon. A teraz, wracając, Raguel, ten, który chroni światło, nasz, ja to nazywam kanał Wszechwiedzy, kanał boski i tego się trzymajmy. A Remiel na dole, ten, który chroni kanał od Matki Ziemi, drugi kanał. Ktoś nazwał nić złota, ta do góry, ta srebrna. Absolutnie to tak nie wygląda, ale nici są, połączenia i sami je manifestujemy, nie? Żeby była jasność, to właśnie o to się rozchodzi, żeby odnowić, żeby wzmocnić i wszystkie te rytuały po coś są. Przywołanie mocy, przywołanie żywiołów, przywołanie aniołów do działania. Nie dla świrowania, tylko jak chcesz, żeby cię wsparli, to powiedz, tak jak wcześniej już mówiłem, że wyrażasz intencję, co chcesz osiągnąć, przywołując moc czy anioły. Samo w sobie dla ochrony, ok, budujesz ochronę, daj temu wyraz. Jeżeli mówisz, a teraz będę działał dla dobra ludzkości, a zróbmy ochronę całej planety, a rozproszmy mrok, myślę, że się do tego dodadzą. Poobserwują i myślę, że sam poczuje każdy z Was to coś. Ale po to właśnie są te rytuały i w zależności od jak je przeprowadzimy, to będzie efekt lub mniejszy, większy. Dodać trzeba, że ostatnie słowo do wyjaśnienia, arrarita. Czyli co? Tak naprawdę nutka. Ja bym to tak nazwał. Nawet nie będę patrzył, jak się to tłumaczy. To jest słowo mocy, które zawiera przekaz, przesył energetyczny. Ładujesz po prostu przestrzeń. Nie musisz mówić nic z tych rzeczy, tylko ładuję, ładuję, wzmacniam przestrzeń albo rysuję, tak jak rysujesz trójkąt, pierwszy, drugi, symbol ognia i ładuję.
Przyzywam. To jest nic innego jak i tutaj są wyrażenia. W odpowiedniej literaturze, jeżeli ktoś się doczyta, co to jest sefira, co to wszystko oznacza, to ja tłumaczę, że jak od siebie wyrzucasz te ręce i ładujesz, to ładujesz ochronę. Jeżeli robisz przywołanie mocy, to tak samo wyrzucasz ręce i ładujesz symbol, ale z koncepcją przyciągam. Więc miej tą świadomość i wypowiadaj odpowiednie słowa. Co chcesz osiągnąć? Ładujesz przestrzeń wokół siebie? Powiedz: ładuję. I tyle. I ze świadomością, że ty to robisz. Ładujesz ten symbol. Ładujesz ten znak. I już. A w momencie, kiedy chcesz przywołania mocy, gotowość do działania, połączenie, to miej tą świadomość, że przyciągam, przywołuję. I już. Zamieniamy na polskie wszystkie wyrażenia. I to tyle. Jeżeli są jakieś jeszcze słówka, które chcecie, żebym wytłumaczył, proszę bardzo. Postaram się każde jedne. Więcej po prostu nie używam. To z mojej strony tyle. A jak są inne, które chcielibyście używać, a nie wiecie, czy słusznie, to zawsze zapytajcie siebie samych, albo swojej własnej świadomości, albo wahadełka, albo kogoś, kto się na tym zna. Żeby nie wypowiadać bez sensu, nie przywoływać na przykład istot typu demonicznych, albo zakazanej magii, w sensie nekromancji, czy też innych takich. No bądź w niektórych rytuałach są te słowa niewłaściwe. Nie stosuję. Po co? Nie. Odrzucam je całkowicie. Tak to ujmę. Wszystko zgodnie z moim własnym planem. I już. I tego samego wam życzę. Po prostu twórzcie własne. Nie ma nic z magii, jeśli to wszystko rozumiecie, jak to działa. A no jeszcze jedno słowo zostało. Amen. Bo już niejednokrotnie to mówiłem, że amen to wyrażenie dokonało się, tak? Niekoniecznie spójne to jest z innymi określeniami, przez innych używane, ponieważ u mnie ewidentnie odpowiedzieli mi, że to ma być jako zakończenie całości, czyli amen jako koniec. To nie jest niech się dzieje, tylko zakończyłem Dziękuję. Można zamiast amen po prostu powiedzieć: niech się dzieje i w trakcie proszę bardzo. A potem na zakończenie zamiast amen dziękuję, zakończyłem. Dziękuję za wsparcie, dziękuję za obecność, dziękuję za pomoc i zakończyłem. Chodzi o to, żeby dać jasno i wyraźnie sygnał tym wszystkim, których przywołaliśmy, że dokonaliśmy co trzeba, to zrobione i koniec. Żeby nie czekali. Jak to się mówi, przywołałeś? Dobra, fajnie, ale po co? Albo inaczej mówiąc, daj sygnał, że już nie potrzebujesz, nie? Miej szacunek dla istot. Nie mają czekać aż... No, o to w tym chodzi. Dziękuję.